W tym odcinku przedstawię Ci dwa urządzenia dystrybuowane przez firmę Madworks Europe i będzie to Madworks M trzy Rotary Tool, czyli modelarska mini frezarka, oraz Davidunion D czterysta, która jest szlifierką posuwisto-zwrotną. W tym odcinku sprawdzimy także, czy M trzy da się normalnie wiercić. Dowiemy się też, czy szlifierka posuwisto-zwrotna ma w ogóle jakikolwiek sens w modelarstwie. A na koniec dowiecie się, gdzie jeszcze chcę przetestować te narzędzia i jaki będzie miało to wpływ na ten kanał.
Pora na coś grubego, czyli M trzy Mad Powered Rotary Tool. A mówiąc prościej, jest to po prostu frezarka, wiertarka, polerka, co ładnie tutaj na grafikach mamy przedstawione, szlifierka, piła i tak dalej, i tak dalej. Jest to odpowiedź Madworksa na między innymi takie narzędzia jak Proxxon, ale nie przedłużając, otwórzmy. Ja osobiście nie mogę się doczekać. Bardzo byłem zainteresowany tym narzędziem, odkąd powstało, a to było już chyba z rok temu. Więc nie mogę się doczekać, aż zobaczymy, co jest w pudełku. Opakowanie jest dosyć kompaktowe, ale nie bardzo wiem, jak je otworzyć. Pudełko w pudełku, kolejne pudełko otwieramy i mamy urządzonko. Urządzonko jest malutkie. Nie spodziewałem się, że będzie tak małe. I jest bardzo lekkie. Nie mamy tu zbyt wielu opcji. Mamy opcję otwarcia. Jest to ścisk wiertarski zero przecinek trzy do ze-, do trzy przecinek dwa milimetra według producenta. I mamy regulację mocy, która tutaj według producenta to dwa i pół do dziesięciu tysięcy obrotów na minutę. Czyli wydaje się bardzo modelarsko. Zobaczmy, co tam jeszcze jest w tym opakowaniu. Mamy tutaj zasilacz, bo urządzenie, z tego co wiem, nie ma własnej baterii, więc mamy zasilacz. I co jeszcze jest w zestawie? Mamy dyski znane pewnie tym, którzy mają maszynkę D S P I. To wygląda to pewnie identycznie albo bardzo podobnie. Mamy jeden sworzeń, dosyć mały trzpień i gąbeczki ścierne w pięciu rozmiarach, czyli w tym przypadku jest to trzysta dwadzieścia, czterysta, sześćset, osiemset i tysiąc.
Krążki są bardzo małe, ale spokojnie, zważywszy na to, że mamy tutaj uchwyt wiertarski, możemy też zastosować, jeśli ktoś ma już na przykład od S P I, to będzie mógł zastosować i sworznie, i gąbeczki z S P I na przykład. Jest to entry level tool. Nie jestem przekonany, czy się z tym zgadzam, ale fajnie, że jest to urządzenie dosyć proste. Mamy tutaj informację o tym, że napęd jest opatentowany i specjalny. Jest kilka informacji o tym, co robić, a czego nie robić. No i prosta instrukcja, dlatego że jest to bardzo proste w swojej prostocie narzędzie. Jest kilka przykładów, czy, czy co możemy robić, czyli możemy właśnie używać tej gąbeczki do, polero, do szlifowania. Możemy tego narzędzia używać z gąbką polerską, możemy wiercić, możemy frezować, możemy ciąć piłą, możemy frezować inne rzeczy i możemy też inne rzeczy również frezować. Bardzo ładna, fajna, mała instrukcja. A teraz przejdźmy do samego urządzenia. Kabel ma jakieś półtora metra długości, może metr dwadzieścia, nie mierzyłem go dokładnie, ale na rozpiętość obu rąk. Montujemy sobie kabel i urządzenie powinno zacząć działać. I rzeczywiście tak jest, czyli mamy delikatny klik i urządzenie się załącza. Teraz mam minimalne obroty, czyli dwa i pół tysiąca obrotów według producenta. I na dwa i pół tysiąca obrotów jesteśmy w stanie zatrzymać to urządzenie palcem, ale walczy dosyć ostro. Teraz mamy maksymalne obroty. Przy przyciśnięciu zwalnia, ale nie jest to jakieś wyraźne zwalnianie. Pokażę Wam jeszcze, jak cicho chodzi to urządzenie. Przyłożę teraz mikrofon do urządzenia. Teraz mamy dwa i pół tysiąca obrotów, a teraz będzie dziesięć tysięcy obrotów. Muszę przyznać, że to jest bardzo ciche urządzenie. Będę robił szczegółowe porównanie tego urządzenia, między innymi z Proxxonem, ale skoro jest to unboxing, to możemy sobie również porównać, jak wypada ono w porównaniu z konkurencją. I mamy tutaj bardzo popularną maszynkę S P I, która jest bezprzewodowa i która ma trzpień trzy milimetry.
I jak widzicie, nie jest ona o wiele mniejsza od tego urządzenia. Mamy dosyć badziewną szlifierkę do paznokci z Chin, która jest niewiele w sumie dłuższa, ale jakoś zdecydowanie cięższa i bardziej objętościowa. No i mamy bardzo popularnego Proxxona Micromota. Akurat u mnie jest to Proxxon Micromot sześćdziesiąt E, który jest takim narzędziem all-in-one, czego od chińskiej P I i chińskiej szlifierce do paznokci powiedzieć nie można. No i on już jest zdecydowanie, zdecydowanie większy od tych wszystkich urządzeń. Oczywiście również jest na kabel, więc wróćmy jeszcze na chwilę tylko do porównania tych dwóch urządzeń, które według mnie są konkurencją. I widzicie, że jakby poręczność obu narzędzi jest raczej oczywista na korzyść Madworksa, bo jest to po prostu wszystko znacznie, znacznie mniejsze i oczywiście też lżejsze. Jeszcze, żeby nie trzymać Was w niepewności, założyłem najcieńsze wiertło, jakie mam w domu, czyli zero przecinek trzy milimetra i zobaczmy sobie, czy jest bicie. Ustawiłem na dziesięć tysięcy obrotów. Gdyby było bicie, widzielibyśmy widoczne odchylenia. Ja osobiście nie zauważam żadnego bicia, co jest niesamowite. Powiem szczerze, że jest to dla mnie niepojęte, ale wydaje się, że nie ma tu żadnego bicia. Spróbuję jeszcze coś ręcznie nawiercić i zobaczymy, czy to się uda na minimalnych obrotach. Jak widzicie, mam całkiem gruby kawałek polistyrenu. Dla ułatwienia użyję tego otworu, który już tutaj był nawiercony. Powiem Wam, że nie dość, że można tym wiercić i to na wylot, to jeszcze nie czuję żadnego bicia. Niesamowite, naprawdę. Słuchajcie, znalazłem pierwszą na świecie mini frezarkę, która nadaje się do wiercenia. Jeszcze próba przejścia na wylot pod kątem. Zaczynam od minimalnych obrotów. Chyba trochę sobie zacząłem za nisko. Tak, jeszcze raz. Zaczniemy sobie z góry.
Przeszło na wylot. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale wiertło przeszło na wylot. Nie mogę się doczekać, aż porównam to urządzenie z Proxxonem. Kolejna maszynka. Jest to maszynka Davidunion, ale tak naprawdę jest to firma, która współpracuje z Madworksem i za niedługo ta maszynka będzie po prostu maszynką Madworks, ale na razie u mnie w rękach jest to Davidunion czterysta. Jest to maszynka posuwna do szlifowania. Jak widzicie, opakowanie jest łudząco podobne do opakowania szlifiereczki M trzy i oczywiście nie jest to przypadek, no właśnie dlatego, że są to firmy, które ze sobą bezpośrednio współpracują. I dalsza część pudełka jest dokładnie taka sama, czyli mamy, mamy dokładnie ten sam układ, pudełeczko, które się rozkłada, tylko urządzenie jest delikatnie większe i mamy tutaj trochę więcej rzeczy dodatkowych. Mamy instrukcję. Instrukcja, jak widzicie, również jest łudząco podobna, może trochę inny układ, ale jakby dalej jest bardzo podobna do tego, co mamy w szlifiereczce M trzy. Jak widzicie, tych końcówek jest tu sporo i jest to sprzęt modelarski. Przynajmniej jeśli chodzi o instrukcję, no to tutaj producent nie ukrywa, że jest to narzędzie modelarskie i zostało zrobione z myślą o modelarstwie. Jak widzicie, mamy tutaj Madworksa nawet na instrukcji, w związku z czym, tak jak mówię, jest to urządzenie Madworksa. Mamy tam kolejne instrukcje w języku mandaryńskim, to nie jest już takie dla nas istotne. I co tu jest w środku? Jest zestaw tych frezów, które oczywiście służą do przyklejania papieru, o tym za chwilę. Mamy jeszcze zasilacz. Zasilacz również wygląda dokładnie tak jak ten zasilacz z M trzy. Może troszkę się różni, wydaje mi się, że zasilacz z M trzy miał płaski kabel, ale poza tym wygląda tak samo. Mamy jeszcze podkładeczkę. Podkładka jest gumowa, bardzo, bardzo przyjemna, bardzo fajna i widać, że to urządzenie tutaj fajnie pasuje. I to ta gąbka, znaczy ta, ta podkładka gumowa jest dosyć taka ciężka, więc fajnie przylega i raczej się nie będzie przesuwała na warsztacie. Pozostałe to papiery ścierne, nie wiem czy samoprzylepne czy nie, więc to za chwilę sprawdzimy. Jest tych rys całkiem sporo. Oczywiście można też kupić zestawy jakieś dodatkowe, jak na przykład po prostu self-adhesive papiery ścierne Madworksa.
Oczywiście one są w mniejszych arkuszach, ale jak widzicie, jest to samoprzylepny papier ścierny, więc tych arkuszy mamy w zestawie całkiem sporo, bo cztery, pięć, mamy dziesięć arkusików, więc jest tego naprawdę dużo. Jeszcze zanim przejdziemy do samej maszynki, zobaczmy sobie te urządzonka. Mamy dwa freziki. Nie jestem przekonany, czy w maszynce posuwistej chciałbym mieć freziki, ale fajnie, że są, zwłaszcza że wyglądają całkiem przyzwoicie i chyba są diamentowe, więc mnie się przydadzą raczej nie w maszynce posuwistej, ale fajnie, że jest coś w zestawie. I mamy te <clears throat> różnego rodzaju wkłady w różnych kształtach. Jest tego też tutaj mamy trzy, tutaj jeszcze, jeszcze cztery, więc łącznie siedem. Są trzy trójkątne, z czego jeden ma ściętą końcówkę. Mamy taki płaski, właściwie prostokątny, to może się przydać w szlifowaniu modeli. Mamy dwa płaskie, z czego jeden prostokąt, jeden kwadrat, takie już całkiem powierzchniowo spore. I mamy taki trójkątny, który może nam podejść łatwo do jakichś takich rzeczy, które trzeba szlifować w ten sposób. Więc jest to zupełnie inny jakby kąt szlifowania i inne podejście niż te pozostałe. No i te dwa wkłady podejrzewam, że są tulejami do tych, do tych frezików. Podłączamy zasilacz. Zasilacz podobnie jak M trzy ma około półtora metra, czyli w moim przypadku jest to zasięg całych moich rąk. I podłączamy sobie do zasilania urządzenie. Urządzenie nie działa bez podłączenia do prądu. Odpalamy.
Ten zestaw już jest znacznie głośniejszy. Zaraz przyłożę mikrofon, żebyście mogli usłyszeć, jak chodzi na małych i na największych obrotach.
Ale jak widzicie, ma całkiem sporo siły. To są minimalne obroty.
A teraz już na tym krótkim filmie możemy zobaczyć, jak przygotowuje się te klocki szlifierskie, które potem są używane w Davidunion D czterysta, czyli szlifierce posuwisto-zwrotnej. Jak widzicie, papier samoprzylepny mocno ułatwia tą sprawę i z doświadczenia mogę powiedzieć także, że przy ściąganiu nie ma też żadnych problemów, które mielibyśmy naklejając na przykład to na taśmę dwustronną.
Z pewnością wielką zaletą tego urządzenia jest to, że ruchy te są przód-tył, co pozwala nam na bardzo precyzyjne szlifowanie i możemy tą szlifierką podejść naprawdę blisko bardzo wrażliwych miejsc na modelu, dlatego że ten ruch jest w pełni przewidywalny. Tak samo granica tego ruchu jest zauważalna gołym okiem, a to znacznie ułatwia pracę właśnie takie precyzyjne modelarskie. Bity można montować w czterech kierunkach, czyli góra, dół, lewo, prawo, ponieważ sworzeń pasuje co dziewięćdziesiąt stopni. A teraz już zapraszam Was na kolejny odcinek z tej serii. Tym razem będę porównywał popularnego Proxxona Micromota właśnie z frezarką M trzy Rotary Tool z Madworksa. I dziś już Was zapraszam na to porównanie, a tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!